Pokażę jeszcze dwie rzeczy dodatkowe w programie 4.0, czyli jeżeli jesteśmy w naszym programie, tą ikonką przechodzimy do Corela. Tu możemy sobie jakiś obiekt czy napis wykonać. My narysujemy sobie, znaczy się napiszemy sobie jakiś tam napis. Dobrze. Tam możemy sobie zaznaczyć, też dostosować wielkość. Można wybrać tutaj czcionki. To już sobie weźmiemy coś takiego prostego. I teraz, jeżeli mamy jakiś tam obiekt, to już nie będę Corela tłumaczył, jak działa. Można sobie zmieniać kolory. Mamy obiekt i teraz chcemy przejść z powrotem na haft i zamienić ten napis na haft. Tu mamy dwie opcje. Tu mamy zamiana obiektów, a tu mamy zamiana napisów w haft. Czyli zaznaczam i program przechodzi mi i w jakiś sposób wygeneruje nam ten haft. Oczywiście możemy wtedy go dalej zmieniać, czyli tutaj sobie zmienić wypełnienie tych obiektów. Można, widać, że taka automatyczna zamiana nie do końca działa prawidłowo. Można sobie poszczególne literki zwiększać wielkość lub zmniejszać, chwytając za krawędź. Można przesuwać, nie, tylko prawo, lewo. Tu możemy rozciągnąć. Tu możemy wysokość zmienić. Czyli jeszcze możemy sobie tutaj przesuwać nasze poszczególne literki. Można też zmieniać kierunek troszeczkę, w którym będzie to układało. Można koniec zmienić, początek, w innym miejscu sobie ustawić. Można też podzielić wszystkie obiekty na osobne elementy i teraz możemy sobie już zupełnie zaznaczać poszczególne elementy i edytować już poszczególne. To jeszcze pokażę tutaj, jak dodać jakiś tamborek. W momencie, kiedy na przykład wybierzemy sobie maszynę jakąś zewnętrzną, tu nie mamy nic wtedy w programie z tamborków, żeby sobie podświetlić, więc możemy go dopisać. To jest ta pierwsza tutaj setup, potem wejście tutaj. Ops i kreacja, jak gdyby stworzenie tamborka. Wpisujemy na przykład wielkość, wybierzmy sobie 240 na 240.
Zaznaczamy, to wpisujemy nazwa, na przykład sobie albo weźmy go, napiszmy Haftex 24 na 24. Robimy zapis. Zapis. OK. I tutaj nam się powinien pojawić. Momencik. O, pojawił się nam teraz. Wybieramy sobie tam nasz napis, nasz tamborek. Możemy sobie zaznaczyć nasz obiekt i powinna być gdzieś opcja centrowania. Zaraz gdzieś, czy tutaj w tym jest, w tym programie? Nie, ale jak chwycimy sobie za obiekt, powstają nam takie dodatkowe linie i pokrywając z liniami w tamborku, o, teraz znikły na biało, mamy na środku nasz obiekt. Tu możemy sobie zawsze przybliżać, oddalać. Tu mamy cofnięcie do tyłu, jeden do przodu. Teraz jeszcze pokażę, jak zrobić sobie aplikację. Róbmy najprostszą aplikację, jakiś okrąg. Wybieramy tą opcję i teraz rysujemy sobie okrąg. Wybieram punkty prawym przyciskiem myszy 4 według i czwarty mi dorysuję. Potwierdzam jeszcze raz, Enter. I teraz program nam stworzył jak gdyby taki obrys. I program utworzył nam taki okrąg i on już jest, jak spojrzymy aplikacją, co nam tutaj pokaże w kolorach? Pokaże nam trzy etapy, czyli pierwszy ten jasno-różowy, ja sobie to przybliżę. Widzieli bliżej. O, w momencie, kiedy zrobimy symulację, wyłączymy, zwolnimy. Pierwsze obrysowuje nam kształt, w którym miejscu będzie nam haftować. Potem pierw kształt, potem zmiana i doszywa ten materiał, jakbyśmy go już tam wtedy po tym przyszyciu obcięli. I na końcu objeżdża z satynką już na gotowo aplikację. Tu mamy siateczkę. Jeszcze gdzieś by trzeba było ustawić siatkę. Warto by było sobie poustawiać na milimetr między odległościami.